Warszawa. Zimowy wieczór, parking podziemny. 22:30. Neonowe światła rzucały bladozielony blask na mokry beton. Gdzieś w oddali kapała woda. Miarowo, hipnotyzująco, jak odliczanie do czegoś nieuniknionego. Zimno było takie, że każdy oddech zamieniał się w parę. Powietrze pachniało spalinami, wilgocią i czymś jeszcze. Metalicznym strachem, którego nikt jeszcze nie poczuł, ale który już wisiał w powietrzu. 7-letnia dziewczynka z brudną twarzą i podartą kurtką stała w cieniu betonowego filaru między dwoma Mercedesami. Jej małe ciało drżało, nie tylko z zimna. W prawej ręce trzymała kawałek czerstwego chleba, znaleziony w koszu na śmieci godzinę wcześniej. Jeszcze go nie zjadła, oszczędzała, bo nigdy nie wiedziała, kiedy będzie następny posiłek. Była głodna, była zmęczona, była sama, ale nie była głupia. I właśnie dlatego zamarzła, gdy go zobaczyła. Mężczyzna wyłonił się z windy po drugiej stronie parkingu. Wysoki, w idealnie skrojonym granatowym garniturze, który kosztował więcej niż wszystko, co dziewczynka widziała w swoim życiu. Skórzana teczka w lewej ręce. Zegarek na przegubie błyszczał nawet w półmroku. Złoto, prawdziwe złoto. Jego buty odbijały się w kałużach na betonie. Szedł szybko, pewnie, jak ktoś, kto przywykł do tego, że świat ustępuje mu z drogi. Kierowca już stał przy czarnym Mercedesie klasy S, trzymając otwarte tylne drzwi. Silnik pracował cicho, elegancko. Wszystko było gotowe. Wszystko było perfekcyjne. Dziewczynka obserwowała to wszystko z oddali. Niewidoczna, nieistotna. Jeszcze jeden bogaty człowiek wracający do swojego bogatego życia. Jeszcze jedno przypomnienie, jak bardzo nie pasowała do tego miejsca. Ale wtedy usłyszała coś, czego on nie mógł usłyszeć. Głosy, niskie, spokojne, po niemiecku. Dziewczynka znała niemiecki lepiej niż polski. Matka uczyła ją w Berlinie przed tym wszystkim, zanim wszystko się rozpadło, zanim matka zniknęła i zostawiła ją samą na ulicach obcego miasta. Odwróciła głowę w prawo. 5 metrów dalej stał biały van, nieuważny, jakby został tam przypadkowo. Ale nic w tym vanie nie było przypadkowe. Światła zgaszone, silnik wyłączony. Dwie sylwetki w środku, niewyraźne, ale widoczne przez przyciemniane szyby i ich głosy. Widzisz go? Widzę. Zaraz wsiądzie. Jak tylko zamknie drzwi, blokujesz wyjazd. Mamy 10 sekund, zanim ochrona zareaguje. A kierowca? Kierowca nie jest problemem. To tylko kierowca. Dziewczynka poczuła, jak jej serce zaczyna bić szybciej. Znała ten ton, znała te słowa. Słyszała coś podobnego 2 lata temu w Berlinie, tuż przed tym, jak Wiktor zginął, tuż przed tym, jak mama zniknęła. To był ton ludzi, którzy przyszli kogoś wziąć. Spojrzała na mężczyznę w garniturze. Był już przy samochodzie. Jedna ręka na dachu. Za sekundę wsiądzie. Za 2 sekundy będzie za późno.
Dziewczynka spojrzała na chleb w swojej dłoni, na ten suchy, twardy kawałek, który miał być jej kolacją. Spojrzała na Vana, na mężczyznę i podjęła decyzję. Puściła chleb. Zaczęła biec. Jej małe stopy uderzały o beton, szybko, desperacko, bezgłośnie. Biegła przez parking, przez kałuże, przez światło i cień, prosto w stronę człowieka, którego nie znała, który nigdy nie spojrzałby na nią dwa razy, który żył w świecie tak odległym od jej świata, że mogliby być z różnych planet. Ale jeśli nie zrobi tego teraz, jeśli nie powie mu tego teraz, to już nigdy go nie zobaczy. I może nie powinno jej to obchodzić. Ale obchodziło. Kamil Woźniak miał 42 lata i kierował jedną z największych firm technologicznych w Polsce. Jego nazwisko pojawiało się w rankingach najbogatszych ludzi kraju. Forbes umieścił go na 23. pozycji wśród najbogatszych Polaków. Posiadał 3 domy. Apartament w centrum Warszawy z widokiem na Pałac Kultury, willę w Wilanowie z basenem, który rzadko używał, i domek w górach pod Zakopanem, w którym nie był od 2 lat. Miał dwoje dzieci w międzynarodowej szkole, 10-letnią Maję i 8-letniego Kacpra. Oboje mówili płynniej po angielsku niż po polsku. Miał też żonę Ewę, która kiedyś była dziennikarką śledczą, zanim kariera Kamila zaczęła rosnąć i zanim przestała pytać, kiedy wróci do domu. Nie pamiętała, kiedy ostatnio dotknęła jego twarzy. On też nie. Tego wieczoru wyszedł z biurowca przy ulicy Emilii Plater o 22. Spotkanie zarządu przedłużyło się o 2 godziny. Rozmawiali o fuzji z niemiecką firmą. Transakcja warta 250 milionów euro. Kamil miał jutro lecieć do Berlina. Miał przekonać zarząd, że Polska nie jest ryzykownym rynkiem, że warto zainwestować, że on jest wart zaufania. Warszawa była zimna i wilgotna. Był początek grudnia. Śnieg jeszcze nie spadł, ale w powietrzu wisiała ta charakterystyczna wilgoć, która przenikała przez płaszcz i docierała do kości. Światła miasta odbijały się w kałużach na asfalcie. Ulice były puste. Większość ludzi już dawno wróciła do domów, do rodzin, do ciepła. Kamil nie pamiętał, kiedy ostatni raz jadł kolację z dziećmi. Kierowca Marek czekał na parkingu podziemnym jak zawsze. Stał obok czarnego Mercedesa klasy S, z jedną ręką na klamce tylnych drzwi, z drugą trzymając telefon. Miał 45 lat, pracował dla Kamila od 7 lat i nigdy nie spóźnił się ani o minutę. Silnik był włączony, tylne drzwi otwarte. Wszystko jak zawsze. Kamil szedł przez parking, słysząc echo własnych kroków na betonie. Parking był prawie pusty o tej godzinie. Kilka samochodów pracowników ochrony, kilka pozostawionych przez ludzi, którzy wyjechali taksówką.
Neonowe światła rzucały bladozielony blask na szare ściany. Gdzieś w oddali kapała woda. Był zmęczony. Myślał o jutrzejszej prezentacji, o tym, co powie Niemcom, o liczbach, wykresach, prognozach, o fuzji, która mogła zmienić wszystko, o kolejnych milionach, o tym, że znów nie zdąży na kolację z rodziną. Maja prosiła go rano, żeby przyszedł na jej występ w szkole w piątek. Powiedział, że spróbuje. Wiedział, że nie zdąży. Nie zauważył dwóch mężczyzn stojących przy białym wanie po prawej stronie, 10 metrów od jego samochodu. Nie zauważył, jak jeden z nich, wysoki, z kwadratową szczęką i tatuażem na szyi, zsunął kaptur i spojrzał w jego stronę. Nie zauważył, jak drugi, niższy, szczuplejszy, z nerwowymi ruchami, dotknął czegoś pod kurtką i kiwnął głową. Ale zauważył dziewczynkę. Wyłoniła się zza betonowego filaru jak duch, mała, chudziutka, z włosami sklejonymi od brudu i twarzy pokrytej smugami ziemi. Miała na sobie kurtkę o dwa rozmiary za dużą, pełną dziur, z jednym zamkiem, który nie domykał się do końca. Jej buty były za małe, palce wystawały przez przedartą cholewkę. Oczy miała szeroko otwarte, pełne czegoś, czego Kamil nie potrafił od razu nazwać. Strachu, desperacji, determinacji. Biegła wprost na niego, małymi, szybkimi krokami. Jej oddech był szybki, płytki. Zatrzymała się przed jego stopami, dysząc, drżąc, z rozszerzonymi źrenicami. „Nie wsiadaj”, wyszeptała. Kamil zamarł. Spojrzał na nią, potem na Marka, potem znów na nią. Dziewczynka nie mogła mieć więcej niż 7, może 8 lat. Była brudna, wyglądała, jakby nie jadła od dni. I stała tu, na parkingu podziemnym jednego z najdroższych biurowców w Warszawie, mówiąc mu, żeby nie wsiadał do swojego samochodu. „Słucham?” zapytał bardziej zaskoczony niż zaniepokojony. „Nie wsiadaj do samochodu.” Dziewczynka spojrzała w stronę białego wana. Jej ręka drżała, gdy wskazała. „Oni czekają. Mówią po niemiecku. Słyszałam ich. Powiedzieli, jak tylko wsiądzie, blokujesz wyjazd. Mamy 10 sekund. Kamil poczuł, jak wszystko w jego ciele zwalnia. Serce uderzyło raz, drugi. Zimny pot pojawił się na karku. Spojrzał w stronę białego wana. Światła były zgaszone. Pojazd stał nieruchomo. Ale teraz, gdy się przyjrzał, widział to wyraźnie. Dwie sylwetki w środku. Jedna na miejscu kierowcy, druga z tyłu. Obserwowały. Marek wysiadł z samochodu, zamykając drzwi. „Panie Kamilu, wszystko w porządku?” Spojrzał na dziewczynkę z irytacją i czymś jeszcze, zażenowaniem, jakby jej obecność była obrazą dla miejsca, w którym się znajdowali. „Co ta dzieciak tu robi? Mam ją wyprosić?” Kamil nie odpowiedział. Nie mógł oderwać wzroku od wana.
Jego umysł pracował szybko, układając elementy układanki. Niemiecka fuzja. 250 milionów euro. Konkurencja, która mogła stracić kontrakt. Ludzie, którzy nie chcieli, żeby ta transakcja doszła do skutku, a teraz biały van, dwóch mężczyzn i dziewczynka, która mówiła po niemiecku. Dziewczynka cofnęła się o krok, wciąż patrząc na vana. Oni czekają, powtórzyła ciszej. Mówiłam prawdę. Kamil wyciągnął telefon. Jego palce drżały lekko, gdy wybrał numer ochrony budynku. A jeden sygnał, dwa, trzeci. Ochrona, słucham. Tu KAMIL WOŹNIAK, parking podziemny, poziom -2. Biały van, rejestracja nie wiem jaka, stoi przy moim miejscu postojowym. Dwóch mężczyzn w środku. Natychmiast sprawdźcie i wezwijcie policję. Rozumiem, panie Woźniak, jesteśmy w drodze. Rozłączył się, spojrzał na Marka. Wracaj do samochodu, nie otwieraj drzwi, zamknij się w środku. Ale panie Kamilu, teraz. Marek posłuchał, widząc coś w oczach swojego szefa, czego nigdy wcześniej nie widział. Strach. W ciągu 30 sekund z windy wysypało się dwóch ochroniarzy, młodych, dobrze zbudowanych mężczyzn w czarnych uniformach. Jeden trzymał rękę na radiokomunikatorze, drugi miał dłoń na kaburze i wtedy biały van ożył. Silnik ryknął, światła zapaliły się, opony zapiszczały na betonie, zostawiając czarne smugi. Van rzucił się do przodu i skręcił ostro w lewo, w stronę wyjazdu. Jeden z ochroniarzy krzyknął coś przez radio. Drugi zrobił krok w stronę pojazdu, ale było już za późno. Van zniknął w tunelu wjazdowym z rykiem silnika, który odbijał się echem od betonowych ścian. Kamil stał bez ruchu. Telefon wciąż w ręce. Serce waliło mu w klatce piersiowej jak młot. Przez głowę przemknęła jedna krystalicznie jasna myśl. Gdyby wsiadł do samochodu, byłby teraz w ich rękach. Marek wyszedł z Mercedesa. Jego twarz była blada jak papier. Panie Kamilu, oni naprawdę, gdyby pan wsiadł. Ale Kamil nie patrzył na niego, patrzył na dziewczynkę. Stała przy śmietniku, 5 metrów od niego, drżąc, z rękami wbitymi głęboko w kieszenie podartej kurtki. Patrzyła na tunel, w którym zniknął van, jakby wciąż się bała, że wróci. Jej oddech był szybki, płytki. Wyglądała jak zwierzę gotowe do ucieczki. Kamil podszedł powoli, uważając, żeby jej nie przestraszyć. Jak masz na imię? Zapytał cicho. Dziewczynka nie odpowiedziała. Nie patrzyła na niego. Skąd znasz niemiecki? Cisza. Kamil ukląkł przed nią, ignorując zimny beton pod kolanami. Teraz był na jej poziomie. Zobaczył jej twarz z bliska. Sine cienie pod oczami, popękane wargi, brud wżarty w pory skóry. Była dzieckiem, ale jej oczy należały do kogoś, kto widział za dużo. Za wcześnie. Jak długo tu jesteś? Zapytał jeszcze ciszej. Dziewczynka w końcu spojrzała na niego. Przez długą chwilę milczała. Potem wyszeptała. Nie wiem.
Długo. Gdzie są twoi rodzice? Odwróciła wzrok. Jej szczęka zacisnęła się. Kamil poczuł coś, czego nie czuł od lat. To nie był strach przed tym, co mogło się wydarzyć. To nie była wdzięczność za to, że dziewczynka go ostrzegła. To było coś znacznie starszego, bardziej pierwotnego. Coś, co siedziało gdzieś głęboko w jego DNA. Odpowiedzialność. Jak masz na imię? Powtórzył tym razem jeszcze łagodniej. Dziewczynka spojrzała mu w oczy. Jej wzrok był pusty i świadomy jednocześnie. Wzrok kogoś, kto nauczył się nie ufać nikomu. Zuza. Kamil wyciągnął rękę. Zuza spojrzała na nią jak na coś obcego, niebezpiecznego. Jej ciało napięło się, gotowe do ucieczki. I wtedy, zanim Kamil zdążył powiedzieć coś jeszcze, w tunelu wjazdowym pojawiły się światła. Biały van zawracał. Kamil chwycił Zuzę za rękę i pociągnął ją w stronę windy. Marek biegł za nimi. Światła vana były coraz bliżej. Silnik ryknął. Koła zapiszczały na betonie. Drzwi windy zamknęły się sekundę przed tym, jak mężczyzna w czarnej kurtce do nich dobiegł. W windzie panowała cisza. Kamil oddychał ciężko. Zuza stała bez ruchu, z ręką wciąż w jego dłoni. Była lodowato zimna. Co się dzieje? Marek był przerażony. Kto to był? Nie wiem. Kamil spojrzał na Zuzę, ale ona wiedziała. Gdy dotarli do biura na 10. piętrze, Kamil kazał Markowi wezwać policję i firmę ochroniarską. Posadził Zuzę na skórzanej kanapie w swoim gabinecie i przyniósł jej szklankę wody. Dziewczynka piła małymi łykami, obserwując go bez mrugnięcia. Zuza, zaczął łagodnie, musisz mi powiedzieć, co widziałaś. Widziałam dwóch mężczyzn, jeden miał tatuaż na szyi, drugi trzymał coś pod kurtką. Pistolet? Zuza skinęła głową. Skąd
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
znasz niemiecki? Dziewczynka zacisnęła palce na szklance. Mama mnie nauczyła. Mieszkałyśmy w Berlinie, potem wróciliśmy do Polski. Potem zniknęła. Gdzie jest teraz? Nie wiem. Kamil poczuł ukłucie w sercu. Spojrzał na jej twarz, na ślady brudu, na spękane wargi, na sposób, w jaki trzymała szklankę, jakby bała się, że ją zabiorą. A ojciec? Nie mam ojca. Cisza. Kamil usiadł naprzeciw niej. Od jak dawna jesteś na ulicy? 3 miesiące, może 4. Gdzie śpisz? Tam, gdzie mogę, w metrze, w kanałach. Czasem w samochodach, które ludzie zostawiają otwarte. Kamil zacisnął szczękę. Nie mógł powstrzymać myśli. Moje dzieci nigdy nie będą musiały wiedzieć, jak to jest spać w kanale. Ale ona wiedziała. Słuchaj, Zuza, zaraz przyjedzie policja. Oni mogą ci pomóc. Znajdą twoją mamę. Znajdą ci miejsce, gdzie będziesz bezpieczna. Zuza spojrzała na niego z czymś, co wyglądało na rozbawienie. Policja. Jej głos był cichy, ale ostry. Policja mnie nie szuka, nikt mnie nie szuka. Ja cię szukam.
Powiedział Kamil, zanim zdążył się zastanowić. Dziewczynka zamarła. Kamil również. Nie planował tego powiedzieć, ale gdy słowa wyszły z jego ust, zrozumiał, że to prawda. W tym momencie do gabinetu weszło dwóch policjantów. Jeden z nich spojrzał na Zuzę i zmarszczył brwi. Wyciągnął telefon, sprawdził ekran, potem znów spojrzał na dziewczynkę i powiedział coś, czego Kamil się nie spodziewał. Ta dziewczynka jest poszukiwana przez Interpol. Pokój przesłuchań był zimny i jałowy. Zuza siedziała na plastikowym krześle z nogami zwisającymi w powietrzu. Kamil siedział obok niej, mimo że policja sugerowała, żeby został na zewnątrz. Jestem jej prawnikiem, skłamał. Ta zostaje. Funkcjonariusz spojrzał na niego z powątpiewaniem, ale nie protestował. Drugi policjant otworzył teczkę i wyciągnął zdjęcie. Pokazał je Zuzie. To ty? Dziewczynka spojrzała na fotografię. Była na niej młodsza, czysta, z zaplecionymi warkoczami. Uśmiechnięta. To było dawno, wyszeptała. Nazywasz się Zuzanna Kowalska, zgadza się? Zuza nie odpowiedziała. Twoja matka, Alicja Kowalska, zaginęła 2 lata temu. Został wydany europejski nakaz aresztowania. Była powiązana z międzynarodową grupą przestępczą zajmującą się handlem informacjami. Ty byłaś z nią. Potem zniknęłaś. Kamil poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. Co to znaczy handel informacjami? Zapytał ostro. Policjant spojrzał na niego. Jej matka sprzedawała dane osobowe, plany biznesowe, poufne dokumenty. Pracowała dla ludzi, którzy płacą za takie rzeczy. I zabrała ze sobą dziecko. Kamil spojrzał na Zuzę. Siedziała bez ruchu z pustym wzrokiem. Ona była dzieckiem. Nie wiedziała, co robi jej matka. Nie jesteśmy tego pewni. Ona uratowała mi życie, warknął Kamil. To dziecko stanęło przede mną i ostrzegło przed porwaniem. Jeśli była zamieszana w przestępstwo, to dlaczego to zrobiła? Policjant zamknął teczkę. To będziemy ustalać. Na razie dziewczynka trafi pod opiekę służb społecznych. Będziemy prowadzić śledztwo. Nie. Kamil wstał. Nie zgadzam się. Z całym szacunkiem, panie Woźniak, to nie jest pańska decyzja. W takim razie przyjmuję ją pod tymczasową opiekę. Mam środki, mam zasoby i mam prawników. Będę odpowiedzialny za jej bezpieczeństwo. Funkcjonariusz patrzył na niego, jakby oszalał. Pan nawet jej nie zna. Znam ją na tyle, żeby wiedzieć, że zasługuje na coś lepszego niż dom dziecka i kolejne śledztwo, które niczego nie zmieni. Zuza spojrzała na niego pierwszy raz od początku rozmowy. W jej oczach było coś, czego Kamil nie potrafił nazwać. Nadzieja. Albo strach. Policjant wyciągnął drugi dokument. Położył go na stole. Panie Woźniak, jest jeszcze jedna rzecz. Według naszych danych matka tej dziewczynki kontaktowała się z mężczyzną o nazwisku Viktor Scholz. To on zlecił dzisiejszy atak na pana. A Zuzanna była ostatnią osobą, która widziała go żywego. Kamil siedział w swoim domu w Wilanowie o 3:00 nad ranem.
Zuza spała w pokoju gościnnym na pierwszym piętrze. Dał jej czyste ubrania, ciepłą kolację i pościel pachnącą lawendą. Nie powiedziała wiele, tylko zjadła w milczeniu i poszła spać. Teraz Kamil siedział w gabinecie z laptopem, przeszukując wszystko, co mógł znaleźć o Wiktorze Scholzu. Mężczyzna miał 57 lat. Był byłym oficerem niemieckiego wywiadu. Był także powiązany z siecią przestępczą, zajmującą się wymuszeniami, szantażem i czymś, co media nazywały terroryzmem informacyjnym, kradzieżą danych mogących zniszczyć kariery, firmy, życia. Alicja Kowalska pracowała dla niego. Zuzanna była tam. A teraz Wiktor Scholz nie żył. Zabity strzałem w głowę w hotelu w Berlinie 2 lata temu. Kamil zamknął laptopa i potarł twarz. Coś tu nie grało. Dlaczego ktoś chce go porwać? Dlaczego teraz? I dlaczego Zuza znała niemiecki? Wstał i poszedł na górę. Zatrzymał się przed pokojem gościnnym. Drzwi były uchylone. Zuza leżała pod kołdrą z twarzą zwróconą w stronę okna. Nie spała. Nie musisz mówić teraz, powiedział Kamil cicho, stojąc w progu. Ale kiedyś będziesz musiała. Zuza odwróciła się. Jej oczy błyszczały w ciemności. On nie był zły. Kto? Wiktor. Dziewczynka usiadła. Wszyscy mówią, że był zły, ale on mnie chronił. Gdy mama zniknęła, on mnie szukał. Dawał mi jedzenie. Pokazał mi, jak się ukryć. Powiedział, że nigdy nie powinnam nikomu ufać. Kamil wszedł do pokoju i usiadł na brzegu łóżka. Co się stało w Berlinie? Zuza zacisnęła dłonie na kołdrze. Mama wzięła coś, czego nie powinna była brać. Pendrive. Powiedziała, że to nasze bezpieczeństwo. Że jak go oddamy, będziemy wolne. Ale Wiktor powiedział, że ona kłamie, że to nas zgubi. Kogo? Nas wszystkich. Co było na tym pendrive'ie? Zuza spojrzała na niego. Nazwiska, zdjęcia, numery kont. Dowody na to, że ludzie rządzący firmami rządzą także ludźmi. Że kupują, sprzedają, niszczą. Kamil poczuł dreszcze. Twoja mama oddała ten pendrive? Zuza skinęła głową. Ale nie tym, którym obiecywała. Oddała go innym. I wtedy Wiktor zginął, a mama zniknęła, a ja zostałam sama. Kamil przełknął ślinę. Gdzie jest teraz ten pendrive? Zuza nie odpowiedziała, ale spojrzała na swoją podartą kurtkę leżącą na krześle i Kamil zrozumiał. Wstał, wziął kurtkę i sprawdził kieszenie. W środku była mała metalowa pamięć USB. Trzymał ją w dłoni, czując jej wagę. Zuza wyszeptała: jeśli to otworzysz, nie będzie odwrotu i będą cię szukać, tak jak mnie szukali. Kamil wstał o 6:00. Nie spał. Pendrive leżał na biurku jak bomba zegarowa. Nie otworzył go. Jeszcze nie. Zszedł na dół i zrobił kawę. Zuza już siedziała w kuchni ubrana w zbyt duży sweter, który dał jej poprzedniego wieczoru. Jadła płatki w milczeniu.
Nie musiałeś mi pomagać, powiedziała nagle. Kamil usiadł naprzeciw niej. Wiem. Dlaczego to zrobiłeś? Zastanowił się. Prawda była prosta i jednocześnie niepojęta. Bo moja córka ma 10 lat i czasem, gdy na nią patrzę, myślę, co by było, gdybym nie był tam, żeby ją chronić. A potem cię zobaczyłem. I pomyślałem, Kant, ktoś powinien być tam, żeby ją chronić. Zuza przestała jeść. Twoja córka ma szczęście. Kamil poczuł ból w klatce piersiowej. Tego samego dnia o 10:00 przyjechała policja. Mieli nakaz przeszukania. Kamil oddał pendrive bez walki. Wiedział, że to nieuniknione, ale Zuzy nie oddał. Zostaje ze mną, powiedział stanowczo. Panie Woźniak, ona jest świadkiem w międzynarodowym śledztwie i będzie współpracować pod moją opieką. To nie pańska decyzja. W takim razie niech sąd zdecyduje. Zajęło to 3 tygodnie. 3 tygodnie, w których Zuza mieszkała w pokoju gościnnym, jadła kolację z rodziną Kamila i uczyła się znów uśmiechać. Jego żona Ewa była nieufna na początku, ale powoli zaczęła dostrzegać w dziewczynce to, co Kamil widział od pierwszego dnia. Odwagę, wewnętrzną siłę, cichą godność. Dzieci Kamila, 10-letnia Maja i 8-letni Kacper, zaakceptowały Zuzę natychmiast. Grali razem. Zuza nauczyła ich budować kryjówki. Maja nauczyła Zuzę malować paznokcie. Po 3 tygodniach sąd wydał decyzję. Kamil Woźniak został oficjalnym tymczasowym opiekunem Zuzanny Kowalskiej do czasu zakończenia śledztwa. Zuza płakała, gdy jej powiedzieli. Po raz pierwszy od lat, ale pendrive zniknął. Policja twierdziła, że został zabezpieczony, ale Kamil wiedział, że to kłamstwo. Wiedział, bo tydzień później dostał telefon. Głos po drugiej stronie był spokojny, obcy, niemiecki. Dziękujemy za współpracę, panie Woźniak. Dziewczynka może zostać. Informacje już wykorzystaliśmy. Kamil odłożył słuchawkę. Zrozumiał wtedy, że nigdy nie był celem. Celem była Zuza i pendrive, a on był tylko narzędziem. Następnego dnia, gdy wrócił do domu, zobaczył coś, co sprawiło, że zamarło mu serce. Na schodach przed drzwiami leżała pojedyncza kartka. Były na niej tylko 3 słowa wypisane odręcznie. Twoja mama żyje. Kamil pokazał kartkę Zuzie wieczorem, gdy dzieci już spały. Dziewczynka siedziała na kanapie w salonie z kubkiem gorącej czekolady w dłoniach. Gdy przeczytała te słowa, kubek zatrzęsł się w jej rękach. To niemożliwe, wyszeptała. Może ktoś chce cię zwabić, odpowiedział Kamil. Może to pułapka. Zuza pokręciła głową. Albo to prawda. Następnego dnia Kamil wynajął prywatnego detektywa. Człowieka, któremu ufał. Człowieka potrafiącego odnaleźć ludzi, którzy nie chcą być znalezieni. Minęły 2 miesiące. 2 miesiące, w których Zuza zaczęła chodzić do szkoły Zaczęła śmiać się głośniej. Zaczęła nazywać Ewę panią Ewą zamiast tą kobietą. Zaczęła mówić u nas zamiast u was. Kamil to widział i wiedział, że jeśli detektyw znajdzie Alicję, wszystko się zmieni. Ale nie mógł jej oszukać, a potem zadzwonił telefon. Znalazłem ją. Głos detektywa był zmęczony. Alicja Kowalska żyje. Jest w Krakowie. Pracuje pod fałszywym nazwiskiem. Ukrywa się. Kamil zabrał Zuzę do Krakowa tydzień później. Nie powiedział jej od razu. Nie chciał budować fałszywych nadziei. Ale gdy zatrzymali się przed małym blokiem na Podgórzu, Zuza spojrzała przez okno i ją zobaczyła. Kobietę o jasnych włosach w brązowej kurtce, wychodzącą z piekarni. Jej twarz była starsza, chuda, zmęczona, ale to była ona. Zuza otworzyła drzwi samochodu i wybiegła. Biegła przez ulicę, przez kałuże, przez tłum, krzycząc: „Mamo, mamo!” Alicja odwróciła się i zobaczyła swoją córkę. Upadła na kolana. Zuza wpadła w jej ramiona. Obie płakały. Płakały tak głośno, że ludzie się zatrzymywali, ale żadna z nich tego nie zauważała. Kamil stał przy samochodzie, patrząc na nie. Czuł coś, czego nie potrafił nazwać. Smutek i ulgę, i dumę. Alicja podniosła wzrok, spojrzała na niego i bez słów skinęła głową. Dziękuję. Kamil skinął głową w odpowiedzi. Dbaj o nią. 2 godziny później Kamil wrócił do Warszawy. Zuza została z matką. Miały dużo do nadrobienia, dużo do wybaczenia. Ale zanim odjechał, Zuza podeszła do niego. Spojrzała mu w oczy i powiedziała: „Zawsze będziesz moim tatą”. Kamil ukląkł przed nią i objął ją po raz ostatni. Zawsze będę. Minęły 3 lata. Zuza miała 11 lat. Mieszkała z matką w małym mieszkaniu w Krakowie. Chodziła do szkoły. Miała przyjaciół. Czasem śniła o parkingu, o białym vanie, o tym, jak wszystko się zaczęło, ale częściej śniła o Kamilu, Ewie, Mai i Kacprze. O domu, który nie był jej domem, ale był najbliżej domu, jaki kiedykolwiek miała. Kamil odwiedzał ją raz w miesiącu. Przywoził książki, słodycze, czasem tylko słowa. I gdy Zuza dorastała, wiedziała jedno, że czasem rodzina to nie krew, to decyzja. Daj like, jeśli ta historia cię poruszyła. Udostępnij, jeśli wierzysz, że dobroć ma znaczenie. Skomentuj, co czułeś, gdy Zuza odnalazła matkę, bo niektóre historie nie kończą się, one zostają.